Siema, siema, witam na kanale JBL15. Sorry, że tak długo nie nagrywał filmów, ale no nie mogłem wstawiać filmów. Nie mogłem. To więc w dzisiejszym odcinku pokażę nową aktualizację gry Surfers. Więc na samym początku idziemy sobie tutaj. Tu mamy takie zbierać króliczki. Tu żebym sobie uzbierał 10 i za 10 mam zrobione i za 20 też. Teraz czekam na 40. To więc tak. Pokażę wam typów, jakie są. To więc tak. Tak. No i tak się nam typy prezentują. Tak się nam deski prezentują. No to pokażę wam jeszcze tereny.
Tak się nam prezentowały tereny. To więc z mojej strony to już by byłoby na tyle. Jeśli Ci się film spodobał, zostaw łapkę w górę i nie zapomnij zasubskrybować tego kanału. Widzimy się już w następnym filmie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Za 10 tysięcy wyświetleń zrobię konkursik. To więc wbijajcie, wbijajcie. No i z mojej strony to już by byłoby na tyle. Jeśli Ci się film spodobał, zostaw łapkę w górę i nie zapomnij zasubskrybować tego kanału. Widzimy się już w następnym filmie. Cześć!